Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, to kolejny odcinek z Teorii i pytania widzów na temat F N A F, gdzie będę odpowiadał na wasze pytania i komentował wasze teorie. Więc zaczynajmy. Pan Jabłuszko pisze: Bleifox, dlaczego Freddy rusza się najrzadziej, skoro gra jest zatytułowana jego imieniem? A to dlatego, że z biegiem rozwijania historii Freddy stał się jednym z najmniej interesujących animatroników z F N A F-a i Scott postanowił skupić się na innych postaciach, takich jak Springtrap albo Marionetka. Kolejne pytanie od Dawida. Balloon Girl można spotkać w wentylacji, czy to prawda? I to w ogóle nie jest prawdą, bo jedynym miejscem, gdzie, gdzie może pojawić się Balloon Girl, jest to miejsce pod naszym stołem, w naszym biurze we F N A F dwa i nigdzie indziej Balloon Girl się nie pokazuje. Eryk F N A F pisze: Bleifox, gdzie we F N A F Sister Location w customowych nocach jest Baby i Ennard? Ennard nie pokazuje się w customowych nocach, a dlatego, bo miał on swoją osobną noc, kiedy próbowaliśmy zrobić jedno z zakończeń. A Baby nie pokazuje się dlatego, bo jest powiązana z Ennardem i żaden z tych dwóch animatroników nigdy nie pokazał się w customowych nocach we F N A F Sister Location. Kolejne pytanie od Kondi P siedem. Bleifox, dlaczego oczy animatroników zmieniają się na czarne? Wytłumaczysz? A to dlatego, bo endoszkieletony mają taką możliwość, że mogą pokazywać oczy z tęczówkami lub bez, ze sa- samymi średnicami. Tak jak na przykład możemy zobaczyć Toy Freddy'ego na scenie z normalnymi oczami, które posiadają tęczówki, ale jak wejdzie do naszego pokoju, potrafi zmienić swoje oczy tak, tak żeby było tylko czarne oczy z białymi plamkami. I każdy z animatroników posiada taką możliwość ze względu na swój endoszkielet. Kolejne pytanie od Fox the Fox. Jak uniknąć ataku B B? Ataku B B, jak i ataku Mangle nie da się ominąć. Jak już albo ten, albo jeden animatronik wejdzie do naszego biura, no to panowie, nie ma już przebacz. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i widzimy się w kolejnych teoriach i pytaniach i kolejnych gameplayach na moim kanale. A na razie to tyle, więc trzymajcie się na razie i cześć!